W tym momencie przymierzamy się właśnie głównie do, do tych nawierzchni asfaltowych, ponieważ zamierzamy w najbliższym czasie e, przestawić dworzec tymczasowy właśnie tutaj e, na wy-, wykonaną powierzchnię asfaltową, ażeby sobie umożliwić, e, zwiększyć front po tej stronie. I będziemy wykonywać już prace wykończeniowe. Tak. Ja podejrzewam, że to będzie koniec roku, początek przyszłego roku to już będziemy wykończać jeśli budynek, sam, sam budynek wewnątrz.